W moim mieszkaniu światło pali się całą noc. Zawsze. Mówię, że boję się ciemności, ale prawda jest prostsza. Boję się tego, co z nią przychodzi. Zaczęło się głupio. Znajomi, pizza, tania tabliczka Ouija, śmiechy, szydery, kieliszek od wina jako wskaźnik. Najpierw udawane ruchy, a potem szkło pojechało samo. N, I, E, G, A, Ś. Roześmialiśmy się. Wieczór jak każdy inny. Tylko że tej nocy, gdy zgasiłem lampkę, na ścianie pojawił się drugi cień. Nie mój. Za długie ramiona, za wąska szyja i, najgorsze, nie poruszał się ze mną. Włączyłem wszystkie żarówki. Ciemność cofnęła się jak rozlana smoła. Cień wszedł się za ścianę. Od tamtej pory żyję w akwarium. Żarówki na zapas, lampki w każdym kącie. Kiedy jest półmrok, mrugnięcie prądu, przygasanie. On wraca na skrawek tynku. Widzisz go kątem oka, słyszysz tylko tarcie szkła o drewno. Tabliczka, choć wyrzucana, wraca pod moje drzwi. Kieliszek czasem leży na środku stołu. Bez tabliczki. Dziś korytarzowa żarówka trzaska. Wykręcam starą, wkładam nową. Na ułamek sekundy robi się czarno. W tej jednej klatce widzę go całego. Cień wyższy ode mnie, stojący tuż za krzesłem. Wkręcam na oślep. Światło wraca. Ściana jest znów tylko ścianą. Piszę to, bo słyszę, jak druga lampka zaczyna mrugać. Jeśli kiedyś zgasisz na chwilę i poczujesz chłód za plecami, pamiętaj jedno. Nie gaś.